Bardzo żałuję, że nie ma dziś z nami kluczowych przedstawicieli Rady Ministrów, a więc premiera Donalda Tuska, szefa Ministerstwa Obrony Narodowej Kosiniaka-Kamysza oraz nie ma kogoś jeszcze ważnego, tak? Nie ma ministra spraw zagranicznych pana Sikorskiego. Mamy trzecią wojnę światową. Zajmujemy się kwestiami drugo-, trzecio-, czwarto- i piątorzędnymi, w tym pięciu regulacjom unijnym, w tym bardzo gęstym posiedzeniu Sejmu. Ileż komisji pani sekretarz odczytała. Nie zajmujemy się natomiast najważniejszymi rzeczami dla naszej ojczyzny, zagrożenia bezpieczeństwa. Miłujący pokój Izrael rusza na Iran, kraj, który nam tak pomógł w czasie II wojny światowej i jak teraz wyglądamy na tle globalnych graczy, gry Stanów Zjednoczonych z Chinami per procura. Bardzo proszę o odroczenie obrad, wniosek formalny i stanowisko ministra spraw zagranicznych oraz ministra obrony narodowej w tej sprawie.